Siemanko, z tej strony Lepson, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, co zrobić, jeżeli JBL po prostu nie załączył paska, żeby sobie go zawiesić na ramię do JBL-a Boomboxa. Ja już sobie tutaj zawiązałem dwa takie paski. Ja i takie później będę wymieniał na 100%. Dwa takie paski. Ja je wymienię na czarne, bo to tak trochę nieestetycznie wygląda teraz. Ale ja je wymienię na czarne, będzie to ładnie wyglądać. Bierzecie sobie pasek od laptopa nawet, taki zwykły. Od torby na laptopa bierzecie sobie pasek. Ja sobie tutaj jeszcze drugi karabinczyk dodałem, bo te karabinczyki od torby od laptopa mi się wydają takie no wątpliwej jakości. Mi się wydają. Ja sobie to robię w ten sposób. Język mi się plącze, będę musiał już iść spać. Powoli. Ja sobie to robię w ten sposób, że w tym miejscu sobie zapinam ten tutaj, ten większy karabinczyk. A w tym miejscu, o tutaj, bo ten paseczek jest tak śmiesznie zrobiony. No, lipka, zapinaj się. No. Jest, idzie, idzie, idzie. O, a w tym miejscu sobie zapinam ten drugi. Mam już stuprocentową pewność, można by powiedzieć, że po prostu no głośnik mi nie spadnie, bo ten głośnik jednak swoje waży. 5 kilo wagi to już trochę jest. O, tutaj sobie zapinam drugie. Ja sobie tam smyczki. To jedno tutaj, to niebieskie, to smyczka już była taka rozebrana, jakby, że tak powiem. A tą tutaj, tą drugą sobie już rozebrałem. O, ktoś do mnie pisze. Sobie później odczytam. Jak ja to zapiąłem? Jakoś to zapiąłem. Drugi karabinczyk sobie zapiąłem tam. No cholerka. No jak ja to zapiąłem? O, ktoś mnie bardzo lubi dzisiaj. O, pyk. O! Normalnie już jest. Pięknie, ładnie. O, ktoś mnie naprawdę bardzo lubi. Na to wygląda. O, sobie tutaj tak obracam, żeby było w miarę równo. No i w tym momencie mam już praktycznie no gotowy pasek do głośnika. Głośnik, jak widzicie, trzyma się na tym. Swoje waży 5 kilo całe. Ważyłem tyle co na wadze.
Ale jak widzicie, działa. Tak jak mówię, wystarczy jakaś smyczka. Tutaj, o, ja sobie to przeplotłem w tym miejscu przez cały głośnik naokoło. Tutaj sobie zrobiłem trzy guzki. Ta smyczka jeszcze tutaj miała takie zapięcie. Ta już nie miała, ale tutaj też zrobiłem trzy guzki. Tak, żeby to się nie odplątało. No i bez problemu można iść na miasto. Głośnik tam dobrze gra sobie. Nawet wam teraz pokażę. Że po prostu no, bo tweetery są mniej więcej w tu i tu. Tutaj są te dwa subwoofery, tu jest jeden, drugi tweeter. No to akurat. Tutaj sobie, o.
Bartek, kot jest folię!
Zapalimy szczęście, wypijemy zdrowie, uderzymy w parkiet z libacjami w głowie, przetańczymy noce bez mrużenia powiek, odpłyniemy z myślą, będzie tak jak powiem. Zapalimy szczęście, wypijemy zdrowie, uderzymy w parkiet z libacjami w głowie, przetańczymy noce bez mrużenia powiek, odpłyniemy z myślą, będzie tak jak powiem. Zapalimy szczęście, zapalimy zdrowie,
Zapalimy szczęście i wypijemy zdrowie. Zapalimy szczęście i wypijemy zdrowie. Zapalimy szczęście i wypijemy zdrowie.
No jak widzicie, wszystko działa. Tam siostra przed chwilą wypadła, bo kotek dorwał jakąś folię. Te koty są naprawdę nieobliczalne. <laughs> No, to w tym filmie to by było na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. A, i zapomniałem, dawajcie subiki i łapki w górę, żeby się więcej takich filmików pojawiało. To w takim razie tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie i cześć!